Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy sprawdzić dzienny czas korzystania z różnych aplikacji w Samsungu Galaxy M55 5G. Aby to zrobić, musimy udać się do ustawień. Następnie w ustawieniach schodzimy na dół i wybieramy cyfrowy dobrostan i kontrola rodzicielska. Następnie na górze mamy podsumowanie z dzisiejszego dnia, z tego, jak korzystaliśmy z naszego telefonu, a niżej mamy również informacje dotyczące najczęściej używanych aplikacji w danym, czy znaczy dzisiejszym dniu. Możemy nacisnąć na panel na samej górze, gdzie otworzymy więcej szczegółów na temat korzystania z aplikacji. Możemy zmienić dzień tygodnia, naciskając na jego pierwszą literę i możemy także sprawdzić, co właściwie robimy w danym dniu. Możemy nacisnąć pokaż wszystko, gdzie mamy jakieś różne kategorie i co robimy. Na przykład kiedy wejdziemy w społecznościowe, no to dowiemy się, ile minut właśnie spędziliśmy na tych kategoriach. Możemy także nacisnąć na aplikację właśnie tutaj w prawym górnym rogu i następnie mamy dostęp do aplikacji, z jakich korzystamy w danym dniu. I wtedy wiemy, ile dokładnie spędziliśmy czasu w danym dniu w danej aplikacji. Możemy także przewijać palcem, aby cofać się do poprzednich tygodni. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.